Witam. Dziś pokażę, jak zainstalować i poprawnie podłączyć się do jednego z najnowszych systemów dla serwerów V P S dostępnych w exone kropka p l. Generalnie chodzi o system Ubuntu z X Window i nomachine N X. Ok, najpierw musimy zainstalować ten system, więc logujemy się do naszego panelu Solus. W pasku przeglądarki wpisujemy adres panelu i wypełniamy następujące pola swoją nazwą użytkownika i hasłem. Tak i logujemy się. Następnym krokiem jest reinstalacja naszego systemu operacyjnego. Odszukujemy na liście system Ubuntu z nomachine N X. Zaznaczamy go i klikamy przycisk Reinstaluj. Potwierdzamy operację. Jak widzimy, reinstalacja może trwać nawet do dziesięciu minut. Przyciskiem Odśwież sprawdzamy stan naszego serwera, aktualnie offline, więc mamy czas, żeby pobrać klienta N X. W wyszukiwarkę internetową wpisujemy nomachine i odszukujemy stronę nomachine kropka com. Z menu wybieramy zakładkę Download i odszukujemy wersję klienta na system Windows. Odszukujemy przycisk Pobierz i ściągamy instalatora. Uruchamiamy ściągnięty plik. I teraz musimy przejść przez kreator instalacji. Klikamy Next. Tu wybieramy ścieżkę instalacji. Tworzymy ikonkę na pulpicie i klikamy przycisk Instaluj. Powracamy teraz do naszego panelu Solus. Mam nadzieję, że instalacja dobiegła już końca. Sprawdźmy status serwera. Klikamy Odśwież. Jak widzimy, nasz serwer jest już online. Skopiujmy sobie teraz nasz adres I P i obowiązkowo zmieńmy hasło do użytkownika root. Wpisujemy nowe hasło i klikamy przycisk Zmień. Dobrze, nadszedł czas, aby połączyć się z naszym serwerem. Uruchomimy klienta N X. Wpisujemy nazwę sesji. Tutaj adres I P, który wcześniej skopiowaliśmy. I wybieramy szybkość naszego połączenia internetowego.
W następnym kroku wybieramy Unix i środowisko graficzne GNOME oraz rozdzielczość ekranu. Klikamy Next i tworzymy ikonę do serwera na pulpicie. W nowym okienku wpisujemy login root i hasło, które wcześniej utworzyliśmy. Klikamy login, continue i czekamy na połączenie. Po chwili naszym oczom ukaże się pulpit i nowy, szybki system gotowy do pracy. Zobaczmy, otwórzmy program Firefox. Jak widzimy, wszystko ładnie działa. Tak. Wybieramy internet, przeglądarka W W W Firefox i otwórzmy przykładową stronę internetową. Jak widzimy, wszystko działa. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Gdy zamykamy nasze połączenie, tak tutaj przyciskiem zamknij, do wyboru otrzymujemy trzy opcje. Pierwsza Disconnect kończy nasze połączenie, a wszystkie aplikacje i usługi w dalszym ciągu działają na serwerze. Opcja Terminate natomiast kończy połączenie, ale zamyka także wszystkie programy aktualnie działające. Na koniec opcja trzecia Cancel anuluje wybór zamykania systemu. Dziękuję Państwu za uwagę.